Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić opening karnetu zadymiarskiego z Premium Plusem. No i co? Pora zaczynać. Więc tak fajnie się prezentuje, fajna emoteczka wleciała. Ale możliwe, że Draco wleci dzisiaj. Dużo monet. Pyk. To jest dużo wszystkiego. Tutaj proszę tu. Bum, dyskotki, bum, kredyty. Szybki odcineczek będzie. Wszystko to wszystko otwieramy. Żadnych stardropów nie ma, co mi przedłuża. Szybki opening. Tutaj chyba wezmę kredyty dla Draco. No i dziękuję, Draco wleciał. Drago, Draco jest, let's go. To jest mityczny. Pan spoko. Sobie zaraz na M przełączę, bo mam skina. Hmm. Lecimy dalej. Smutna emoteczka. Bum. Bum. Jest Star Drop. Epicki. Bum. Star Dropik, kolejny epicki. Więcej money. Emotka. Kolejny Star Drop poszedł w las. Teraz zrobimy kolejny Star Drop. Boom. Więcej monet. Ikona gracza. Epicki Star Drop. Więcej U. Pierwszy skinek wleciał do Ems. To mi się podoba. Przełączyć na pewno. Dzięki za Ems, twórcy. Teraz sobie ją trochę ulepszymy. Teraz robimy pana P. Lecimy dalej. Bum. Rzadki. Bum. Kolejny skin. Bum. Bum. O kurde. I uwaga, bum. I kolejny skinek oryginalny do Ems. Bum. Wleciał. Tytuł nieśmiertelny też wleciał. I trzysta dropki na końcu. Takie bonusik.
Dalej. I uwaga! Najlepsze według mnie chyba w całym karnecie. Otwieramy. Pff, nie wierzę, czy to hyper doładowanie. Dobra, skoro mam tyle tych rzeczy. Kurde, nie wiem, co z tym zrobić. Hmm, co sobie z tym zrobić? Na pewno mam nową zadymiarkę Emz. Musimy sobie ją troszeczkę rozwinąć. Może tak sobie zróbmy. Uuu, ale leci, ale leci. To sobie wstrzymamy. Kurde, no, jest nieźle. Teraz trzeba ten. Może tego Franka sobie odblokujemy. Franka. Dobra. Jest uruchomiony hypercharge do Franka. I co, monety się kończą, za resztę ulepszamy Draco. Na gadżet starczy, no starczy. O to chodzi. A tym mi tylko zależało. No i pieniądze poszły w las. Ale dobra, jest. Jest, ładny. Ładny hypercharge jak jest. No to co, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. No i cześć.